Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam postać z gry Minecraft z serii pierwszej, a będzie to Steve. Minecraft to niezależna gra komputerowa z otwartym światem. Skupia się na kreatywności i, bud- i budowaniu, pozwalając graczom na tworzenie konstrukcji z sześciennych bloków w otwartym, trójwymiarowym świecie. W zestawie znajdziemy figurkę Steve'a, rudę węgla oraz kilof. Steve to pikselowy mężczyzna, jest on głównym bohaterem gry. Przy jego imieniu znajduje się znak zapytania, bo jak wiadomo, ta nazwa nie jest jeszcze ostateczna. Steve ma krótkie brązowe włosy, ubrał na siebie zieloną koszulkę oraz niebieskie spodnie. Jego nogi są ruchome, tak samo jak ręce, gdzie ma specjalne miejsce, w które możemy włożyć kilof. Steve, trzymając kilof w ręku, może już przystąpić do swojej pracy. Jak widzieliście, Steve jest bardzo dobrze odwzorowany. Myślę, że spodoba się wszystkim fanom gry. Oczywiście możecie sobie dokupić inne figurki z tej serii, co też urozmaici Wam zabawy dodatkowo. Was zapraszam do lajkowania filmików oraz do subskrypcji kanału.